Pierwsza Mibo. Piłkarz Rudy, czyli Bartek Piekarski walczy o tytuł Mister Polski 2018, ZDJCIA. Półfinał Mistera Polski 2018, transmisja w telewizji 507.2018, o godzinie. Większy myślnik. Bartek Piekarski do ekipy pierwszej Miboci dopczyp niedawno, ale jako Rudy Jukreska niezle namiesza w map kreska ectwie Kulczyckich. Znany piłkarz, który uwielbia kreskacie w blasku fleszy, jest pewny siebie, błyskotliwy i szasta pieniędzmi namówi Artura, by uwiódł jego narzeczon. Po co znak zapytania, bo gwiazdor pipki no kreska ne jest o nich chorobliwie zazdrosny i chciał się dowiedzieć, czy Natalia jest mu wierna. Co prawda Natalia szybko przejrza Barudego i da kosza Arturowi, ale w nowych odcinkach pierwszej Miboci po wakacjach 2018 Kulczycki skusi się na romans z seksowny projektant GWNTRZ. Zanim fani pierwszej Miboci przekonaj się, jak rozwinie się ten wtek, Bartek Piekarski powalczy o tytuł Mister Polski 2018. Aktor dostał się do półfinału, gdzie konkurencja jest jukreska naprawdę ostra. Dla przyzwyczajonych do pokazów i wiatr reflektorów modeli Mateusza Grzecha z numerem 6 i Tomasza Zarzyckiego, 26, doskonałe zaprezentowanie się na scenie nie jest trudnym wyzwaniem. Podobnie dla Bartka Piekarskiego. O tym, czy Rudy z pierwszej Miboci przejdzie półfinał gali Mister Polski 2018 będziemy kreska nasi przekona kreska w czwartek, 507.2018, o godzinie 21 na antenie TV4.